Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat nadchodzących zmian, jak i również na temat ponad 10 darmowych nagród, które już teraz możecie zdobyć. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, jeżeli wy przez pierwszy miesiąc w szkole chcielibyście mieć same dobre oceny, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób właśnie takowe oceny chciałoby mieć. A teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc niestety, moi drodzy, ale na moment jak wy widzicie ten film, to jest 1 września, co tylko i wyłącznie oznacza, że wracamy do szkoły, ale to nie zmienia nic ze względu na to, że codziennie dalej będą się tutaj pojawiały filmy, tym razem będzie to godzina 6:15, bądź też godzina 6:30, czyli przed szkółką, no i przed szkółką takowe nowości ze świata Fortnite będą wlatywały, tak jak w sumie było za dawnych czasów przed wakacjami. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie, a my przechodzimy do pierwszego tematu w dzisiejszym filmie, a pierwszym tematem jest to to, że właśnie, moi drodzy, już 8 zacznie w radiu grać chociażby Lady Gaga, Lil Nas X, Manhe Monae, czy coś takiego. Przy okazji Todrick Hall, King Princess i Kim Petras. Także naprawdę bardzo ciekawie. Kto wie, możliwe, że te skiny w przyszłości pojawią się w Fortnite, tym bardziej, że ostatnio w radiu w Fortnite również zaczął grać Eminem. Także gracze spekulowali naprawdę wiele rzeczy, ale póki co to nic nie wiadomo. Więc moi drodzy, przed nami została tylko jeszcze jedna aktualizacja, no i będziemy mieli już nowy sezon. Aktualizacja oznaczona jako 21.51, jak się okazuje, jest jedną z bardziej wyczekiwanych aktualizacji przez graczy, ze względu na to, że to właśnie w tej aktualizacji mogą pojawić się pliki eventowe, czyli coś, na co gracze w sobie chyba najbardziej czekają, ze względu na to, że eventy w Fortnite to coś naprawdę niesamowitego. No i właśnie, jeżeli rzeczywiście takowy event by się odbył, to właśnie pliki do tego eventu zostałyby dodane w aktualizacji 21.51, która odbędzie się za tydzień we wtorek, tak jak w sumie są cały czas te aktualizacje. No a jeżeli wtedy nie zostaną dodane pliki eventowe, to będziemy musieli jeszcze troszeczkę poczekać, ale tak czy siak sezon czwarty jest już za rogiem, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście na temat sezonu czwartego wiemy parę dodatkowych informacji, o których niedługo powiem wam w nadchodzących materiałach. Także jeżeli chcecie być na bieżąco z chociażby sezonem czwartym, bądź też z nowościami ze świata Fortnite, to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do tematu darmowych nagród i tak, jest ich naprawdę bardzo, ale to bardzo wiele, ponieważ aż ponad 10. No i na samym początku przejdźmy sobie do właśnie nagród, które możecie zdobyć normalnie w Fortnite, w sumie tak jak każde, ale te są już teraz dostępne. No na moment jak ja nagrywam ten film, to niektóre z tych nagród jeszcze no po prostu nie ma ich w grze. Także pierwsze takowe nagrody to zadania graj po swojemu. Ogólnie no to za wykonywanie takowych zadań, które są naprawdę banalne, otrzymujecie expa i przy okazji nagrody w grze. W tym chociażby mamy do zdobycia plecaki, ekrany wczytywania, mamy chociażby malowania, mamy przy okazji kill-off i łącznie tych nagród z tego co tutaj widzę to jest 8, także no naprawdę <laughs> bardzo, ale to bardzo przyzwoicie. Jak najbardziej każdemu polecam takowe no, wyzwanka sobie wykonać. No niestety, ale wyzwania Dragon Balla się skończyły. Ale zaraz po tym właśnie otrzymaliśmy te w zamian po prostu za to, że No byłoby pewnie troszeczkę nudno bez tych wyzwań, ale to nie jest, moi drodzy, wszystko. Ze względu na to, że Fortnite to ostatnio chyba jakoś, że tak powiem, za miło traktuje graczy. No i moi drodzy, jak wy widzicie ten materiał, to możliwe, że niektórzy teraz się przygotowywują na rozpoczęcie roku i jak się okazuje, to w sklepie z przedmiotami macie do zgarnięcia masę darmowych przedmiotów, ponieważ aż 6. I tak, 6 przedmiotów to naprawdę bardzo dużo. Więc moi drodzy, teraz na ekranie widzicie wszystkie przedmioty, które pojawią się oczywiście za darmo. No jak ja nagrywam ten film, to jeszcze no, niestety ich nie ma, ale jak wy widzicie ten materiał, to te przedmioty są już w sklepie i już teraz możecie je odebrać. Mamy tutaj chociażby emotkę Deep, mamy przy okazji również, z tego co widzę, to jest emotikon, graffiti, muzyczkę i dwa ekrany wczytywania, także naprawdę jest masa darmowych nagród, więc poza tymi 8, które możecie zdobyć z wyzwań, to dosłownie wejście do Fortnite'a i kliknięcie 6 razy odbierz, to myślę, że naprawdę banał, także każdemu oczywiście polecam. Przy okazji, moi drodzy, poza tym wszystkim możecie też, z tego co słyszałem, odbierać jeszcze nagrody, które były dostępne właśnie rok temu, a to wszystko za sprawą eventu Rainbow Royale, który już z tego co wiem, to w Fortnite po prostu wystartował. No i możecie teraz nadzwyczajnie w świecie sobie no, po prostu takowe nagrody odebrać. Także całość jest naprawdę bardzo przyzwoita, tym bardziej otrzymaliśmy oficjalnego, można powiedzieć, posta na stronie Epica i chociażby w Fortnite zmienił się bus bojowy, otrzymaliśmy zwiastun, który wygląda tak, jak teraz widzicie na ekranie i ogólnie no to poza tym mamy masę, ale to masę darmowych nagród, no jest ich naprawdę dużo. Tak po obliczeniu to mamy 8 w grze teraz, przy okazji 6 do odebrania, no i przy okazji jeszcze troszeczkę właśnie nagród, które, że tak powiem, jeszcze wracają sprzed roku. Ale to nie jest w tym wszystkim najlepsze, ponieważ to nie są wszystkie darmowe nagrody, które możecie zdobyć w Fortnite. Lecz teraz są to bardziej nagrody dla posiadaczy PlayStation, a mowa tutaj o nadchodzącym pakiecie PlayStation Plus. I tak, w takowym nadchodzącym pakiecie PlayStation Plus, który jest za darmo i większości osób może sobie go po prostu za friko odebrać, będziemy mieli taką oto lotnię, ale dokładniej Snow Sailer. Także myślę, że również bardzo ciekawa informacja i wydaje mi się, że jest jak najbardziej warta uwagi. Ale to nie jest jeszcze wszystko. Ze względu na to, że osoby, które po prostu dobrze grają w Fortnite'a, będą mogli również zdobyć skina Dreamer totalnie za darmo. I tak, moi drodzy, mamy naprawdę masę nagród i jeszcze niedługo będziemy mogli zdobyć skina Dreamer i z tego co wiem, to już 6 września, czyli za 5 dni, będzie po prostu turniej i oczywiście osoby, które nadzwyczajniej w świecie zajmą wysokie miejsce w takowym turnieju, będą mogły tego skina zdobyć totalnie za darmo, także według mnie naprawdę bardzo ciekawie, za 5 dni, no jak najbardziej wejdźcie sobie do Fortnite'a i z tego co wiem, to poza skinem macie jeszcze cały pakiet, ale może mi się tylko wydawać. Musicie być z tego co wiem również w top 3000 najlepszych i wtedy po prostu dostaniecie tego skinka, także tak czy siak wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie. Poza tym, że <laughs> mamy chociażby w zadaniach, właśnie zadania Graj po swojemu, gdzie mamy 8 darmowych nagród. Teraz jak wy widzicie ten film, to w sklepie z przedmiotami mamy jeszcze więcej darmowych nagród, także naprawdę, naprawdę fajnie. I oczywiście te darmowe nagrody zapewne będą przez parę dni w sklepie z przedmiotami, ale to jest taka informacja dla was, żebyście sobie je po prostu odebrali. Więc moi drodzy, przed eventem z Dragon Ballem mieliśmy również jakieś darmowe nagrody.
Teraz mamy właśnie, później mieliśmy event z Dragon Ballem z darmowymi nagrodami i teraz, moi drodzy, mamy zadania graj po swojemu, także Fortnite definitywnie tutaj utrzymuje uwagę graczy i w tym sezonie rozdali oni już naprawdę masę darmowych nagród. Ja, który nawet tych wyzwań nie robi, no mam naprawdę wiele z takowych darmowych nagród, także według mnie strasznie, ale to strasznie fajnie. Także, moi drodzy, jeżeli w przyszłości będą kolejne darmowe nagrody, kolejne przedmioty za darmo do zdobycia, to oczywiście ja was o tym poinformuję. Dzięki za obejrzenie, widzimy się jak najbardziej w następnych materiałach. I teraz jedyne, co mogę wam w sumie życzyć, to powodzenia w szkółce i też możecie napisać w komentarzu, jeżeli obejrzeliście ten film do końca, jak oceniacie właśnie zachowanie Fortnite'a pod względem właśnie rozdawania takowych darmowych nagród. Według mnie naprawdę jest ono epickie. Takie, wiecie, Epic Games, epickie gry, haha, epickie zachowanie, taki żart. Dobra, także dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Widzimy się w następnych materiałach. No i najprawdopodobniej kolejny materiał będzie już o sezonie czwartym, bo o sezonie czwartym wiemy już też całkiem sporo informacji. Najprawdopodobniej no jeden z następnych materiałów to będzie takie podsumowanie informacji na temat sezonu czwartego. No i co? Widzimy się w następnych materiałach i jeszcze raz. Wszystkiego dobrego w szkółce. Pamiętajcie, jak zostawiliście łapeczkę do góry, nie macie się o co martwić, no bo wtedy dostaniecie po prostu dobre ocenki. Tak, tak, serio. Tak będzie. Nie no, tak, kurczę pieczone. Dobra, trzymajcie się, cześć.